Ja, ja, ja. Biały proszek, kryształ jak śnieg na Mont Blanc. cztery M M C brain idzie full trans. Pakuję działkę, waga mówi bądź Hans. Serce jak metronom, pam pam, każdy dance. Mefedron w nosie, endorfiny jak bitcoin. Szczęka chodzi sama jak mrzy WorldCoin. Paranoja nie, to tylko mindset joint. Ściągam kotary, bo każdy blok to wróg boń. Chemik lepszy niż Heisenberg z Breaking Bad. Molekuła prosta, kod, jeden łyk mat. cztery M M C w żyłach, czuję się jak czad. Dealer dzwoni, no co mam towar, brat, what? M-drona biorę, lecę jak SpaceX. Szczęka mówi grinding, mózg krzyczy flex. Serotonina minus vibe, nadal seks. Rano patrzę w lustro, co to T-Rex? M-drona biorę, lecę jak SpaceX. Szczęka mówi grinding, mózg krzyczy flex. Biała linia znika, chemiczny refleks. Paranoja plus czy to tylko F? M-drona biorę, lecę jak SpaceX. Szczęka mówi grinding, mózg krzyczy flex. Biała linia znika, chemiczny refleks. Walimy drona, skład idzie na full mode. Każdy nos jak odkurzacz to nasz kod. Mózg serotoniny wyjebał jak nodę. Jutro comeback, nie ma to już żaden nodę. Melanż bloku trwa, beat drilling hardcore. Działki na stole, każdy chce jeszcze more. Kwas żołądkowy krzyczy błagam nowar, ale my nie słuchamy, to nasz folklor. Porównania dron jak upgrade na max stats. Minus to, że jutro mózg totalny crash. Plusy teraz feeling jakby wygrał cash. Minusy depresja przyszła jak Dedos smash. O, o, o. Dealer nazywa się molekuła, zawsze ma. Dzwonię o trzeciej w nocy, yo jest rama. On jasny kryształ czysty jak Dalai Lama. Ja lecę zaraz, to jest moja dharma. Medycyna mówi stop, to twój brain damage. Ja mówię relaks, to tylko weekend package. Serotonina w pizdu to brain sabotage. Ale weekend znowu, bo taka jest sadzie. Nos jak tunel Gotthard ma konkurenta. Każda działka znika, to moja inwenta. Rano depresja ciężka jak armia renta. Ale wieczorem znowu dzwonię, hej sprzedawca. O, o, o. Mefedron to nie kokaina, nie amfa light. To jest coś pomiędzy chemiczny twilight. Czujesz miłość do wszystkich, nawet do psów plight. Potem paranoja, policja gaz im light. Ironia losu, walę dron, piszę track. Tekst o dronie na dronie to jest meta hack. Producent pyta, jesteś high, nie to akt. Ale oczy mówią wszystko, to jest fakt. Kryształy białe jak tyski śnieg. Każda linia jeden mały strzał. Jutro będzie ciężki mental break, ale dzisiaj czysty vibe miał. Weekend warrior od piątku do wtorku. Mefedron w systemie jak kod w Minecraftu. Portu, szczęka gryzie jakby gryzła przez betonowy kortu. Oczy wielkie jak u lemura z Nordbornu. O, o. Filozofia mefedronu, brzydka prawda. Pierwszy gram ekstaza jak wygrał Waste prawda. Dziesiąty gram to już tylko rutyna sprawda. Dwudziesty myślisz, kurwa, co ja robię? Rada. O, o. Ale muzyka leci, drill bounce hardcore. Ekipa jarzy, ktoś już tańczy na podłodze floor. O piątej rano ktoś krzyczy, mam jeszcze more. Wszyscy dawaj, choć nikt nie ma siły lore. O, o, o. Komercyjny kod za dwieście, jako średniak. Premium pięćset, ale czyste jak śnieg. Akak, deal pentagram czy pięć, biorę pięć jak matematyka prosta, więcej lepszy wieczór shake. O, o. M-drona biorę, lecę jak SpaceX. Szczeka mówi grinding, mózg krzyczy flex. Jutro będzie crying, dzisiaj tylko seks. Taki cykl mefedronu, wieczny refleks. M-drona nie polecam, to mój disclaimer. Ale jeśli walisz, bądź mądrzejszy gamer. Ten track to ostrzeżenie, nie żaden timer. Drill o mefedronie, underground primer. O, o, o.